Adam, jak się czujesz jako jedyny dziennikarz śledczy w okolicach kilkuset kilometrów od tego miejsca?
<clears throat> Czuję się jak koń z książki Orwella, który mówił, mniej owsa miał dostać, dowiedział się, że będzie mniej owsa i powiedział, będę jeszcze więcej pracował. Po prostu tak, to jest smutne być praktycznie jedynym dziennikarzem śledczym w tak dużym mieście, przy tylu mediach, bo ja musiałbym się sklonować. Tyle telefonów, tyle próśb o podjęcie tematów, których ja kompletnie nie jestem w stanie. A tym bardziej od 1 stycznia tego roku. Ale <clears throat> chciałem się podzielić z radosną wiadomością. Proszę Państwa, w życiu dziennikarza śledczego rzadko jest taki moment satysfakcji, że jego praca nie poszła na marne. Akurat dzisiaj, gdy mamy to spotkanie z okazji 15-lecia, wydarzyła się bardzo ważna rzecz. Otóż Państwo, którzy są pilnymi czytelnikami debaty, wiedzą, że ja 3 lata temu podjąłem walkę z biznesem komórkowym, czyli z całą siecią prywatnych klinik medycznych, które oferują na dziesiątki różnych strasznych chorób cudowny lek za straszne pieniądze. Żerują na tym, że ci ludzie chorzy, ciężko chorzy, śmiertelnie chorzy, no, chwytają się każdej iskierki nadziei i są skłonni nawet zapłacić kilkaset tysięcy złotych. I ja od 3 lat prowadziłem walkę, żeby powołane do tego instytucje, urzędy położyły temu kres, żeby nie pozwoliły dorabiać się na strasznej krzywdzie ludzi dotkniętych i tak ciężko przez los, umierających. Nie byłem w stanie się przebić, mimo że kołotałem do Ministerstwa Zdrowia, do Głównego Inspektora Farmaceutycznego, nie byłem w stanie się przebić, bo no, debata, kilka tysięcy egzemplarzy rozdawanych bezpłatnie, tak? No, trudno się przebić takiemu pismu lokalnemu. Więc próbowałem zainteresować media ogólnopolskie, żeby one podjęły ten temat.
I w końcu mi się udało. W końcu mi się udało. Moje publikacje przeczytał dziennikarz radia TOK FM, Michał Janczura. Zainspirował się tymi artykułami, poszedł ich tropem. Ja mu wszystko, co zgromadziłem, wszystkie dokumenty, wszystkie kontakty mu udostępniłem. Był w Olsztynie, też dwa odcinki poświęcił właśnie temu, nad czym ja pracowałem. I Państwo wiedzą, że ten koncern, który produkuje ten cudowny lek, wypowiedział nam proces, tak? Straszny proces, dwa pozwy, bo od swojej spółki córki, która tu działała do niedawna na terenie uniwersytetu. 2000 stron, dwa pozwy, 2000 stron pozwu i załączonych dokumentów do tego pozwu. 352 tysiące złotych żądają <clears throat> od wydawcy Bogdana Bachmury i ode mnie jako autora tej serii tych tekstów. Żądają zdjęcia wszystkich tych tekstów z portalu debaty, opublikowania przeprosin na łamach Rzeczpospolitej. Ja od 1 stycznia tego roku moje życie w zasadzie podporządkowane jest temu procesowi, bo ja musiałem na te 2000 stron pisać odpowiedź, zgromadzić dowody, dokumenty. Gdy to wysłałem, to ten koncern oczywiście wynajął bardzo silną, potężną kancelarię adwokacką w Warszawie, więc oni napisali replikę. Więc następnie ja musiałem na tą replikę odpowiadać. Od 1 stycznia całe życie moje ten proces zrujnował. Ale przyszedł mi właśnie w sukurs ten dziennikarz TOK FM, Michał Janczura, zrealizował serial o tym biznesie komórkowym. Już chyba zostało wyemitowanych 7 odcinków, w tym czwarty i piąty był poświęcony tutaj Olsztynowi i temu, co mi się udało ustalić. Michał Janczura potwierdził wszystko to, co ja ustaliłem. Jeszcze więcej. I dzisiaj, to jest ta właśnie nagroda, to 15-lecie, dzisiaj, dokładnie dzisiaj, był wywiad na żywo z ministrem zdrowia w Radiu TOK FM. I minister zdrowia powiedział, że zmienią się przepisy i nie będzie wolno pobierać od chorych ludzi pieniędzy za eksperymenty medyczne. Bo ten cudowny lek, wykorzystują taki przepis w ustawie o zawodzie lekarza, że oni to podają w ramach eksperymentu medycznego, za który każą sobie płacić straszne pieniądze.
Raz już taki przepis był i w 2020 roku, co ja odkryłem i ujawniłem, utrącił ten przepis z projektu ustawy o zawodzie lekarza poseł Bolesław Piecha jako przewodniczący Komisji Zdrowia. Minister zdrowia publicznie powiedział, że powróci do tego przepisu w ustawie o zawodzie lekarza, że nie będzie wolno lekarzom, klinikom żądać od chorych pieniędzy za udział w eksperymencie medycznym. To praktycznie zakończy biznes komórkowy w Polsce. Przestaną zarabiać na nieszczęsnych, chorych ludziach. Także to jest no, nagroda za te 3 lata pracy. I bo to, że się tym zająłem, to zaczęło się od tego, że napisała do mnie pani profesor doktor nauk medycznych, pani Joanna Wojtkiewicz. To była jedyna osoba z uniwersytetu, która miała odwagę cywilną zaprotestować przeciwko temu draństwu, które się dzieje. Zapłaciła też ogromną cenę, zniszczono jej karierę zawodową. I ona publicznie, bo brała udział w tych eksperymentach profesora Maksymowicza, i gdy właśnie biorąc udział w tych doświadczeniach, w tych pracach, zobaczyła, że to w ogóle nie daje efektu terapeutycznego, że nie wolno tego dawać chorym i jeszcze wzbudzać ich nadzieję, że nie wolno na tej nadziei żerować, napisała do mnie, miała tę odwagę, zapłaciła też za tą cenę. Brawa dla pani profesor Wojtkiewicz.
Panie Adamie, ja gratuluję w imieniu społeczności akademickiej i pacjentów.
No i dziękuję Bogdanowi, że ten facet ma odwagę.